Dni babci i dziadka to wyjątkowe okazje. Wnuczki i wnukowie mogą podziękować za ciepło i dobroć okazywane im ze strony dziadków przez cały rok. Zapytaliśmy seniorów, jak planują spędzić swoje tegoroczne święto.
No na pewno wnuki będą, coś wymyślimy. Jakiś przyjemny dzień będzie.
Oczywiście mam trzech wnuków i obchodzę.
No obchodzę, obchodzę, mam sześcioro wnucząt, to przyjeżdżają do babci, przychodzą.
Przyjdą, przyjdą.
Przyjeżdża jedna wnuczka, bo druga jest daleko.
No jeden nie, bo są chorzy na kwarantannie.
Tych wnusiów troszkę jest. Już takie, niektóre są duże, ale też przyjadą.
To jest duża dziewczyna już.
No proszę.
Wnuczka moja. O.
O proszę. Wnuki także ani myślą odpuścić spotkanie z dziadkami. Plany są jasne.
No, pojechać z kwiatuszkami, z prezentem.
Oczywiście zamierzam tak wizytę odbyć, odwiedzić babcię i dziadka, tak jak najbardziej.
Zawsze się cieszę, że ich odwiedzam. No, mam nadzieję, że babcia coś zrobi.
Kawa, słodycze, coś takiego.
No, na pewno jakieś ciasto będzie.
Yy, obiad rzadziej, zdecydowanie rzadziej, ale jak już to rosołek, nie?
Poczęstunek to podczas wizyty u babci niemal tradycja.
No, chyba jakieś ciasto trzeba upiec.
Na pewno upiekę jakieś ciasto, może faworki. Coś się wymyśli zawsze.
Coś słodkiego, no i coś takiego zdrowego.
Teraz to dodam trochę skromniej, bo ta emerytura niewielka. Jakieś ciasto, tam owoce.
Jakieś ciasteczko, jakieś coś i posiedzieć, pogadać. I...
Będzie wspaniały obiadek i, no i będzie ciasto. I kawa.
<laughs> I herbaty się też napiją, nie?
Najważniejsze w tym wszystkim jest jednak spędzenie czasu z bliskimi.
No szkoda, że teraz nie ma w szkołach ani w przedszkolach takich uroczystości, bo to zawsze były takie miłe chwile. No ale trudno, musimy sobie jakoś radzić. No na pewno spotkanie z wnukami to jest wielkie szczęście.
No, no porozmawia się, cieszy się człowiek, że się uczą.
Wielka radość.
Realizacja przekazywania wspaniałych rzeczy, dobrych dzieciom, ponieważ tego czasu ciągle jest mało dla nich.
Wspomnienia czasami jakieś y, sympatyczne, no takie generalnie rozmowy, tak?
Czego życzyć babciom i dziadkom na najbliższy rok?
Przede wszystkim zdrowia, aby wytrwali w tej pandemii. Wszystkiego dobrego, no przede wszystkim szczęścia, słońca, uśmiechu na twarzy.
Musi być wypoczynek, musi być zadbanie o zdrowie i radość z życia.